Siemano, z tej strony Mieczyk, no i ostatnio mieliście do zgarnięcia takiego pięknego skina, także teraz wybieramy go sobie na środku ekranu, no i jest to
Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap, z kodem MIECZYK dostajecie 35% bonusu do wpłaty.
Osaga Miners. Dobra, mamy to. Nie, nic nie resetowałem, nic nie odświeżałem, po prostu wykazało tutaj jego. Gratuluję, musisz odebrać skina pod tym odcinkiem. No i dzisiaj do zgarnięcia macie, czekajcie, zobaczymy, czy już przyszło. Niestety nie, taką AWP za 25 zł, także like, subskrypcja publiczna, no i oczywiście komentarz z zadaniem z odcinka. Tutaj macie nowego skina, czyli Glocka Gamma Doppler Phase 4. Myślę, że naprawdę fajny dropik, tutaj od razu fast accepta zrobimy dla was, skinek będzie za 7 dni. Macie tutaj rękawice, jakiś podwiększony tutaj szanse na zdobycie tego przedmiotu. Trzy skiny, Bowie Knife, Shadow Daggersy, no i no naprawdę myślę, że spoko opcja, także klikacie plusik, wpisujecie kod mieczyk, no i dostajecie dodatkowo jeszcze 10% do wpłaty. Dzisiaj zrobimy sobie trzy sposoby na profit, także pierwszym profitem, tutaj pierwszym sposobem będzie tryb standardowy na trzy osoby. Bierzemy sobie tutaj Jak to? Jak to nie ma procentówek? No ja tutaj się tak pięknie przygotowałem, a tu nie ma procentówek się okazuje, także no testujemy chyba dalej po prostu wczorajszy event. Dobra, lecimy dwie tutaj skrzynki eventowe na dwie osoby. Oczywiście im więcej tutaj no kasy, tym trzeba mniej osób dawać, no bo wiadomo, jest to większe ryzyko, no i zaraz możemy tutaj szybko przegrać wszystkie pieniądze, także to jest pierwszy sposób na pieniążki, no i pierwszy sposób nie wychodzi. Nie tak miało tutaj to wyglądać, miały to być procentówki na trzy osoby, skill confirmed, ale no coś zostało usunięte, także drugi sposób. Bierzemy po prostu dwie osoby, bitwy 50 na 50, także tutaj no minimalnie dwie skrzyneczki, najlepiej by było chyba dać tutaj AK-47, no i AWP case'a, M4 case tam raczej nie powinien być dodawany, tutaj myślę, że mamy dużo większe szanse na te droższe skiny, czyli Redline'a albo Wulkanika, no i kurde, patologia nas, no zagiął nas gościu, ale oczywiście jest tutaj jeszcze jedna szansa na zdobycie profitu, no była naprawdę bardzo duża szansa, no i kolejna przegrana bitwa, także robimy sobie od 200 zł do kosy. Kopiujemy tutaj sobie bitwę tego ziomeczka, tylko robimy to sobie na dwie osoby, no i lecimy. 132 zł, od razu dołącza do nas przeciwnik, prawie 11 tysięcy graczy na stronie, także no naprawdę sporo ludzi jest, no i wysuwamy się tutaj na prowadzenie The Mongols Case, 910 Case, także skrzynki nowe właśnie tych Mongolsów, no i Strongbox Case, także tutaj skrzynka eventowa ukryta, która przynosi dla naszego przeciwnika chyba zwycięstwo w tej bitwie, aczkolwiek jednak nie. Jednak tutaj piękny Mac Justice Factory New daje nam zwycięstwo, także elegancko. Dobra, lecimy dalej, lecimy tutaj po prostu z losowymi bitwami. Oczywiście Elemental Craft Stickery, kurde, myślałem, że to Character Craft Stickery na Jester Mode, a tutaj są to jednak te droższe skrzynki, ale to nic. Bierzemy tutaj bota JDM, no i bota Koja, także no troszeczkę niespotykani chyba na CSGO Skinsie, chyba nowo dodani. Ale wiadomo, tutaj najważniejsze jest to, żeby nasi przeciwnicy zdobyli sporo kasy. No wychodzimy na prowadzenie, no kurczę, jest naprawdę zajebiste, zajebiste naklejki tutaj CSGO Skins nam przyszykowało, no i 7 zł zwrotu. Dobra, tutaj mamy jakąś potężniejszą bitwę, 3 skrzynki AK-47 case, także możemy to oczywiście przetestować. Jedna skrzynka, 3 dyszki. Tutaj no spoko kałaszki u każdego oprócz naszego tutaj serdecznego ziomka. No i znowu kolejny underdog. Tutaj ludzie cały czas robią te underdogi, no i te underdogi przynoszą mi szczęście, no i dają kolejne 5 dyszek. Także jak widzicie, trzeba się chyba właśnie skupić tutaj na underdogach. Tutaj ziomuś dał te nowe eventowe skrzynie Outlaw Case za 8 zł i 40 groszy, no ale tutaj kurczę, no ta skrzynka jest chyba za bardzo ryzykowna, za bardzo tutaj zbytnio nam nie sypie. Aczkolwiek nasz przeciwnik jeszcze tutaj dał nam profit, także nie ma co narzekać. Wbijamy w kolejną bitwę, tutaj dwa razy ulepszony Summer Case za 42 zł, niby najlepszy skin to Rare Special Item za 13 tysięcy, ale wiadomo, szanse są na niego tutaj poniżej 1%, także przegrywamy. No w końcu musieliśmy tą jedną bitwę przegrać, ale i tak tutaj było tylko 32 zł, także niezbyt duży profit. No i wbijamy teraz na ostro, 121 zł Frostbite Case, no i ulepszony USP Glock Case. No ta pierwsza skrzynka to raczej tutaj nic nie będzie nam mówiła, tutaj najważniejsza będzie ta skrzynia za 105 zł, no i kto ma droższego skina? No my tutaj mamy droższego skina, no i dzięki temu praktycznie robimy kosę z 200 zł. No myślałem, że to będzie niemożliwe, no i że tutaj przegramy to wszystko, a jednak naprawdę bardzo dobrze to wychodzi, bardzo fajne skiny tutaj lecą, także no CSGO Skins troszeczkę zawiódł na początku, ale już teraz jest coraz to lepiej. Tutaj macie oczywiście dropy z tej bitwy, no i ten underdog, no tutaj <laughs> tylko 17 groszy różnicy, no i byłby kolejny profit.
No było blisko, było na pewno blisko tutaj skrzynki z CS-a, także nie wiem, co to za wariat tutaj to zrobił, ale dobra, my będziemy również wariatami, oczywiście kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, także Fever Case. No tutaj to są skrzynki właśnie z CS-a, najważniejszym tutaj, najdroższym przedmiotem jest Rare Special Item, czyli kosa za 35 koła, no albo oczywiście za stówkę, przepraszam, za 500 zł, nie za stówkę. Kiedyś może w 2012 za stówkę, może coś tam byście zgarnęli, ale teraz za stówkę to macie całe G. No i dobra, kolejna bitwa tutaj będzie wygrana, już widzimy to po tym pięknym digielku. Strata tylko na poziomie 60 zł, także tak jak myślałem, no zajebiste skrzynki z CS-a dwójki. Lepiej ziomuś nie mogłeś tego wymyślić, <laughs> lepiej nie mogłeś tego zrobić. No i tutaj Jester Mode Indirect Case za 28 zł daje nam Decimatora. To jest znak, że musimy tutaj zmienić tryb, no i polecieć na tryb klasyczny. Cały czas graliśmy na trybie Underdog, no i to było naprawdę profitowe, aczkolwiek wiadomo, czasem tutaj trzeba zmienić naszą metodę, trzeba delikatnie inaczej polecieć, tylko tutaj kurde jednak może byśmy zmienili tą taktykę, no i może byśmy polecieli maksymalnie na 3 osoby, no bo i tak to będzie zbyt ryzykowne. Medium case niby, no mamy tutaj 3%, prawie 4% na tą AWP, ale no tutaj myślę, że będzie to po prostu strata tych 115 zł, także proszę cię csgo Skins, no tutaj przelatuje ta AWP, ale i tak jest to tryb klasyczny, także ten, kto zdobędzie najwięcej kasy, wygra bitwę, no i tym botem jest bot Adrian. No widzicie, było tam nie wbijać, na pewno to była bardzo głupia decyzja, no ale wiadomo, trzeba czasem podjąć te głupie decyzje, żeby później się naprostować, no i wyjść na prostą, także wbijamy w kolejną, no troszeczkę ryzykowną, można powiedzieć, bitwę. Tutaj lepsze skrzynki, no bo dwa razy charakter craft stickery, jeden elemental, jeden anime case. No te skrzynki na Jester Mode tutaj chyba najbardziej mi się podobają, no bo z nich można oczywiście najwięcej wyciągnąć za najmniejszą kwotę. Tutaj najtańsza właśnie skrzynka na Jester Mode jest warta 7 zł i 77 groszy, a można z niej wyciągnąć ponad 6 dyszek. No i kolejny raz mieliśmy się zmienić tutaj na tryb klasyczny, no wbiliśmy na underdoga, no i przegraliśmy bitwę, także tutaj Mr. Wiz od razu beczy, tutaj Zenox jakiś również daje emotki, ale my oczywiście lecimy tutaj po wygraną. Tak jak mówiłem, trzeba zmienić na tryb klasyczny, no i ten tryb klasyczny bardzo mocno zaczyna nam się tutaj opłacać. Za nami Zenox, 4 zł różnicy, ale wygrywamy to na 100%, no i zobaczcie, 64 zł, także czterokrotny profit, tak to się robi, wracamy.
Tutaj kurczę, no jest bitwa za stówkę, tutaj za 27 zł była naprawdę spoko zrobiona, tylko byśmy sobie dorzucili do niej jeszcze M4, no i AWP Case'a, żeby ten budżet troszeczkę był podbity. No i znowu dołącza ten ziomeczek Koi. No jego tu się tutaj nie spodziewałem, on dropi Glocka za 65 zł. No i rozwala nas, co to ma być? No i raczej już z tego nie będzie powrotu, raczej tutaj jest to niemożliwe, chyba że jakimś cudem by tutaj wyleciała nam ta AWP Fade na tym jednym tysięcznym procencie, no tak na pewno by tutaj było, tylko w naszych snach. Także przegrywamy bitwę 150 zł, trzykrotny profit leci na naszego przeciwnika. No i tutaj dołączamy od razu w kolejną bitwę, tym razem skrzynki nieulepszone. Tutaj tylko jedna pierwsza skrzynia właśnie będzie na buście, reszta zwykłe. 27 zł, także nie taki duży tutaj budżet. No i X Jankes wysuwa się na prowadzenie, aczkolwiek tutaj tak może wszystko się zmienić dokładnie. Czabo sticker, niebieski tutaj kurczak jest warty 16 zł i 50 groszy, także zajebiście. No i polecimy sobie po prostu all-ina, czyli 4 osoby, stówka, no raczej za te 105 zł byśmy mogli wrzucić tylko tego Frostbite Case'a. Cały czas graliśmy odcinek na underdogach, także tym razem zrobimy sobie bitwę na trybie standardowym. Tak na zakończenie dołączają do nas od razu tutaj przeciwnicy Goofy, Bitoka, no i bot Adrian. Także miejmy nadzieję, że zgarniemy tą bitwę, no i jest to kolejny zajebisty profit. No i zrobimy z tego, myślę, że koskę. Ze 105 zł do kosy może być to naprawdę fajny tytuł na koniec, także lecimy tutaj sobie bitwa za 300 zł. Czekajcie, będzie to może Radiation Case, albo weźmiemy jeszcze raz. Nie, dobra. Wzięliśmy już raz tego Charging Case'a, wyszło naprawdę średnio, także bierzemy tym razem Sunken Case'a, no i Radiation Case i zmienimy sobie, nie, nie zmieniamy, jednak nie zmieniamy. Cały czas lecimy tutaj trybem standardowym, tak jak miało być do samego końca. Bierzemy bota z najmniejszym współczynnikiem wygranych, no i trzymamy kciuki, żeby jakaś koska nam wleciała. No wlatują nam tutaj rękawice, które są tańsze <laughs> niż Glock Gamma Doppler, którego możecie oczywiście wygrać, jeśli wpłacacie z moim kodem, także pozdrawiam, no i życzę wam miłego dnia.